If you help me win round. And I fucking mad now, so I lost.
5v3 guys, you just don't play, you play too aggressive.
We
Ja pierdolę.
Odpalam dym.
Sova C, Jet low HP.
Co? Okej, to się nie wydarzyło.
8 sekund do chwila. Ej, kurwa. 5.
Ładnie wuja.
Kurwa, ja mogę zdresować kogoś na sajcie.
Nie no, po co? Wuja tutaj miał.
Gdzie on jest ostatni?
Wuja Sajsa kręci.
Nie!
Aj! Nie wychylaj.
Nie! Co? Kurwa, słucham? Guję żumę. Tak, guję żumę.
Dobrze się to nagrało. Bardzo dobrze się to nagrało.
Heaven coming in.
Musi zabić minimum jednego.
Dokładnie wiem, gdzie jesteś.
Ej, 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 ej. Nie no. Nice. Nie no.
Ale.
Last player standing.
Clip? Clip?
One city.
Siemaneczko, kurwa, witam w mojej kuchni. Zamknij ryj, kurwa. Ci wyjebie listwę. Jebany Turku, kurwa. Zamknij ryj. O, kurwa, ruro rozjebana.
Dead, dead. Two on top, one top, one top. Coming.
Raze low, raze low.
O, dostałem ski. I ty coś mówisz o mojej raze, kurwa! Ja pierdolę!
Dobra,
Co to record video, kurwa!
Nie szotuj.
Side.
One low HP.
Ja dostaję.
Last player standing.
Mid still. Okay, let's lose this fast, guys.
Ale co ty pierdolisz?
Enemy remaining.
O kurna!
Jakie losy, kurwa. Lecę z nim.
Dobra, ty chłopie jesteś pojebany, serio.
Nie no co?
I Scooby-Doo. Nie chcę tego odpalać.
Zejdźcie mi z drogi!
<laughs> Róbcie szata!
Czekajcie.
Plecy będziecie mieć.
Ty jesteś plecy.
Ty jesteś plecy.
O mój Boże!
Zostało 10 sekund.
Gryźni czas. No.
Kurna, jak to jest możliwe? Powiedzcie mi, jak to jest możliwe?
Please kill him, man, kill.
He's going around, how can I...
Został jeden gracz.
Nie musisz go zabić, tylko Jet mogła go zabić. Nie wiem, czy on tak pierdoli.
Mam spajka.
Jet miała go plecami do
Ja nie wejdę, kurwa? Wejdę ja na eko. No właśnie, kurwa.
A. No kurwa, no nie mogę z tą grą, no! Już naprawdę, widzowie, no! Jak ja mam w tę grę grać normalnie i się nie wkurwić? Skoro...